Siemano widzowie, z tej strony Niemiecki, witam was w nowej serii na kanale, czyli Śmierć na ulicach. Seria się opiera na tym, że po pierwsze jesteśmy psychopatą, robimy w życiu co nam się żywnie podoba. Naszym głównym bohaterem jest pan Jason. I tak. Dobra widzowie, więc idziemy Jasonem naszym do auta. I co? Lecimy szukać jakichś ofiar. Dobra widzowie. Trzeba tu szukać jakichś ofiar. No tutaj sobie przejdziemy. Policji nigdzie nie widzę. O, tam jest jakiś typ. To sobie go, widzowie, weźmiemy.
Co to mi tak śmignęło przed oczami?
Okej, widzowie.
Nie wiem, tutaj jakiś nie.
Bierzemy maskę, cały nasz ekwipunek. Dobra, widzowie, jesteśmy gotowi. Mamy maczetę i nożyk. Weźmiemy nóż. Dobra, biegniemy do niego.
Nie no, mamo, mówiłem ci, że nie te klopsiki.
Dobra, widzowie. Mamy trupa, ale mamy za dużo świadków. Więc bierzemy... Okej. Dobra, nie. Dobra, widzowie. Bierzemy ciało w dalszą uliczkę. Dobra, widzowie. Zostawiliśmy go tutaj. Teraz trzeba zagrać profesjonalnie. Dobra, widzowie. Wysyłamy zgłoszenie na policję. Dobra. Wysyłamy im GPS-a. Czekamy na nich ja zdejmuję w międzyczasie, widzowie, maskę. Dobra, widzowie. Maska ściągnięta. Czekamy na policję. O, nawet jadą. Dobra, widzowie. Nie wiem, gdzie jest ten patrol, ale świadków nigdzie tu nie widzę. Może tutaj? Gdzieś oni jadą, widzowie. Ale nigdzie ich nie widzę. Niby stamtąd jechali, ale chyba mają to gdzieś. O, tutaj dalej Ta krew. Dobra, wracamy do tamtej rękawiczki, czego nikt nie wziął. O, oliwka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Panie policjancie. Policjancie, no niech pan biegnie za mną. Dobra, widzowie. Panie tragedia. Ja se jadę i widzę tutaj typa, który coś ciągnie. Nie wiem, jak to panu wytłumaczyć. Se jadę, widzę typa, który tu coś ciągnie i no. Gin, dziadzie. O kurwa. Zdychaj. Zdychaj. Okej, widzowie, nie wiem, skąd ten drugi się tu wziął. I chyba mamy większy problem. Radiowóz się trzeba Wyłącz te syreny, Jezu. Dobra. Tutaj go rozwalić trzeba. Widzowie, oni mieli shotguna. Dobra, miło wiedzieć. Dobra. Teraz przy kim był? Przy kim był? Dajmy to temu funkcjonariuszowi. Mamy rękawiczki. Dobra. Widzowie, spieprzamy. Spieprzamy jak najdalej się da. Zaraz tu pewnie posiłki przyjadą. Spieprzamy tym autem. I dobra. Pojedziemy tędy. Policji tu więcej nie widzą. Oho. Tu se jeżdżą. Dobra, wjeżdżamy sobie w tą niepozorną uliczkę. Będzie git. Będzie git, będzie git. Trzeba zwabić sobie kolejne ofiary. Tu masz.
Ej, mordo, chcesz coś? Jakiś towar? Nie? Coś tam. Tu więcej gangsterów nie ma. Widzowie. Wow, wow, wow. Kolega się tu zapędził za bardzo. Dobra, widzowie, sprawdzamy, czy tutaj nikt się nie kręci. Dobra, sprawdzamy tutaj. To jest ten sam gangster, widzowie. Tu nikogo nie ma. Widzowie. Ale że familisów nie ma? O, tu jest. Ej, mordo! Mordo, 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 mordo.
No co tam, co tam?
Chciałbyś kupić towar?
No, a masz coś fajnego?
No mam. Mam bardzo fajne towary.
No dobra.
To zapraszam proszę pana za mną. Dobra, widzowie. Dwójka się skusiła. Dobra. Zapraszam tutaj, tutaj. Widzowie, oni mają broń. Widzowie, weź.
No i co tam?
Dobra, jeden.
O, o.
Chodź tu, cwaniaku.
Pomocy, pomocy!
Dobra, szybko bieg. Wow, wow, wow. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Bierzemy z niego broń. Dobra, widzowie.
Pomocy, pomocy!
Dobra, widzowie.
O, ała!
Dobra, widzowie. Dobra, leży. Bierzemy jeszcze z tego coś. 50 do... Nie, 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 nie. Dobra, leży kolejny. Bierzemy jeszcze z tego. Fuck, kamza mi przestrzelili. $50. Dobrze.
O, o.
Zdychaj, frajerze. Dobra, jedziemy. Jedziemy, widzowie. Jedziemy, jedziemy. Aha, za dużo, długo. Dobra, jedziemy, jedziemy. No chyba cię nie. Nie, nie, nie. Dobra, jeszcze tego się pozbędziemy. Bez maski jeszcze, nie no fajnie. Kamery tu są, a ja bez maski. Dobra, widzowie, uciekamy, uciekamy. Ważne, że mnie nie gonią. Tu jest najważniejsze. Dobra, uciekamy. Oj, widzowie. Trochę useless wyszło. Skręcamy tutaj. Gonią mnie? Nie gonią mnie. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Ważne, że mnie nie gonią. W zasadzie, widzowie, jak mamy Glocka, to możemy Pierdzielić jeszcze sklep. Tylko trzeba... Wow! Wow, wow, wow! Piraci tu jeżdżą. Ale sobie sam jestem dobra. Dobra, widzowie. Trzeba... Na Mirror. Tak, na Mirroru jest przecież ten sklep. Ważne, że policja jeszcze raz goni. Jedziemy tutaj. Dobra, widzowie. Sprzedawcy nie ma. Dobra, to jeszcze jest git. Schowamy broń. Kurwa, zakrwawiony jeden. Dzień dobry. Dobra. Pokój ochrony. Dobra, dobra, dobra. Widzowie. Sięgnę po maskę. Na szybko. Dobra, widzowie. Mamy maskę. Też trzeba iść zobaczyć cały obiekt. Dobra, wrócił sprzedawca. Jakaś skrzynka elektryczna tu jest. Kurwa. <gasps> Tu jest coś. Nie, to jest podpięte do tego budynku też? Na ryzyk trzeba iść. Dobra, na ryzyk widzowie idziemy. Otwieramy to. I to robimy. Coś się tam dzieje, strzały jakieś są. Chyba, że to familisy przyjechały. Dobra, mniejsza. Więc powinien być prąd odcięty. Najwyżej pójdziemy do pokoju ochrony i sprawdzimy. Dobra. Widzowie, podejdziemy niepozornie, że coś chcemy kupić. Dzień dobry. Dobra, widzowie. Dobra. Dzień dobry, proszę pana. Halo, halo.
Słucham.
Ja bym chciał pieniądze.
O nie, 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 niech pan odłoży tą broń.
Pieniądze, raz. Pieniądze. Raz pieniądze. Albo wiesz co? Tu, za mną. Za mną.
Dobra, dobra.
Łapy. Łapy do góry. Nie chcę, żebyś wyciągnął mi coś teraz. Łapy i tu wchodzisz. Wchodzisz tu. Dobra, widzowie jest ogłuszony. Sprawdzam monitoring. Kamera offline jest, widzowie. Wszystkie kamery są wyłączone. Dobra, no i tak czy siak. What the fuck is? Dobra, jeden, drugi. Wow, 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 wow. Palery. Dobra, kolejny leży. Widzowie, jaką ranę mam na twarzy. W głowie raczej. Wy to widzicie?
Okej, nie wnikam. Nie wnikam. Może odprysnęłam jakoś krew na nich. Od nich. Dobijemy ich. Zdychaj, frajerze. Balery tu mają, widzowie. Dobra. Bierzemy hajs i szybko spieprzamy. Przestrzelimy. Tam jeszcze pusta. 500... Nie. 450 dolarów. Sprawdzam tamtego. Dobijemy cię. 50 dolarów mam. No i fajnie. Dla pewności. Spieprzać. Jak tu można upozorować? Mam pomysł. Dobra. Trzeba przestrzelić coś. Czekajcie, widzowie, oni mieli... Muszą coś mieć w tych balerach. Gdzie sprawdzamy. Tu nic. Tu też nic. Cholera. Dobra. Pewność, że tymi autami daleko nie zajadą. Najgorzej, by mnie rozpoznali po stroju. Więc widzowie, spieprzamy. Spieprzamy podliczyć hajs. Przy okazji zobaczymy, czy jakiś po drodze ofiar nie będziemy mieli. Dobra, widzowie. Tu jest coś. To wygląda na... To jest budynek? Co to jest? Ja to przejechałem, czy to? Nie wiem. Więc obczajamy ten budynek. Obczajamy go na szybkości. Tu chcę Dobra, policja tam jedzie. To jest dobra miejscówka. Okej. Widzowie. Spieprzamy tutaj. Spieprzamy, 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 spieprzamy. Tu policja jest. Policja tu jest. O cholera. To jest zamknięte. Czy coś tu jest otwarte? Oj, cholera. I tu jeszcze wjeżdżają. Nie, nie, nie. Zakrwawiony tu idę. Dobra, tower defense. Sobie. Stres. Gdzie jest policja? Dobra, podejdziemy i posłuchamy, co mówią.
Widzowie, tu kolejna policja jedzie. Dobra. Widzowie, schodzimy. O cholera.
No, siema się. Cześć, cześć.
Dobra, widzowie. Podchodzimy i podsłuchujemy, co oni mówią. O cholera. O cholera.
Co tu się stało?
Widzowie, powoli. Powoli. Dobra. Gadałem coś na radio.
Ktoś tu jest jeszcze? Oho, mamy samochód.
Jeden. Dobra, widzowie, dwójka.
O nie.
Czego tu szukaliście?
Jeszcze zobaczysz.
A zdychaj. Dla pewności jeszcze strzał w głowę. Dobra, widzę, pozbywamy się do losów i bierzemy.
Pomocy! Pomocy!
Kim jesteś? Kim jesteś?
Policja! O, policja!
Dobra, pomogę ci.
O.
Wstawaj. Dobra, stary, chodź. Chodź.
Halo, dziękuję bardzo.
Chodź, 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 chodź.
Idę.
To ta dwójka?
Tak, próbowali mnie zastrzelić. Ała.
Kurwa, to ten czarny trzeba było. Dobra, dwójka dostała kulkę. Cieszę się, że ci pomogłem.
Cieszę się bardzo, dziękuję. Nie zapomnę ci tego. Ała.
Jakbyś podał mi swój numer, to byłoby git.
Pewnie.
Czekaj. No. Dyktuj.
553
553
969
969
885.
885. Jak się nazywasz?
Tiago.
O kurde, czekaj. Tiago, widzowie. Akceptujemy. Dobrze, Tiago. Miło było cię poznać.
Ciebie też bardzo dziękuję.
Jakbym potrzebował pomocy, to... Jakbyś potrzebował pomocy, albo ja by... Jeżeli byś potrzebował pomocy, to zadzwoń.
Pewnie, dziękuję.
Dobra, zmykaj. Zmykaj, bo ja muszę to posprzątać. Dobra, widzę. Dobra, widzowie, trzeba wziąć te ciała do lostów. Dobra, widzowie, bierzemy pierwszy tego. Dajemy go do auta. Dobra, teraz tego. Dobra, dobra, widzowie. Jedziemy tutaj. Lości tutaj nie będą chyba zaglądać. Tu są kartony jeszcze. Dobra, to tutaj dajemy pierwszy tego.
Dobra, widzowie, chyba go tu nie znajdą. Teraz tego drugiego trzeba. Jedziemy. Jeszcze nie podliczyliśmy tej gotówki. To jest najgorsze. To jest najgorsze, że tej gotówki nie podliczyliśmy. Dobra. Gdzie go tu rzucić? Gdzie? Wiem. Tu go w ten róg rzucimy. Bierzemy go, widzowie. Dobra, widzowie. Rzuciliśmy go tu. Trzeba spieprzać. Okej, widzowie. Gdzie jest moja G-klasa? Widzowie, co się tu stało? Dobra, nie wnikajmy. Nie wnikajmy. Mamy... Tam ktoś jest. Dobra, widzowie, idziemy. Idziemy, podpijamy do niego. Dzień dobry. Dobry.
O, witam, witam, co się dzieje?
Co pan tu robi?
No tak sobie przyszedłem i patrzę, co tu się dzieje, trochę krwi tutaj.
No to niech pan szuka tu czegoś, coś.
No szukam, szukam, coś tu szukam, patrzę, szukam.
Może pan chce coś kupić?
Coś kupić, no tak średnio.
Nie wiem. Bo ja oferuję takie karty graficzne, wie pan, takie gamingowe sety, wie pan, takie... Wie pan.
No ja w tym nie siedzę.
Nie wiem. Może obrączkę pan chce kupić? Oj.
O.
Dobra, widzowie. Zabiliśmy go. Teraz trzeba wziąć auto. To jest policja. To jest radiowóz. Kobieta. Ona nie żyje już. To jest fajne. Rzucamy. Uważaj, że mamy rękawiczki i maskę. Teraz. Nie mówcie, że to siedzi policjant. Dobra, nie siedzi tam policjant. Jedziemy, widzowie. Później znajdziemy tą G-klasę moją. Naszą. Ale podliczymy hajs. Dobra. Mamy $500. I mamy broń. Chyba zwijamy na chatę. Chyba że jeszcze jedną ofiarę bierzemy. Dobra, w drodze do domu, widzowie, może znajdziemy jakąś. Dobra, widzowie, powoli dojeżdżamy. Nie widzieliśmy żadnej ofiary jeszcze. Ktoś się... Dobra, widzowie, ściągnęliśmy maskę i idziemy. Będziemy mu coś zaoferować. Tam głośno nuci.
No i lubi tam jest. Dobra, widzowie. Ej, panie! Panie, panie, panie.
O! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym pomóc?
Pan lubi biegać?
Lubię.
A jest pan sportowcem?
Pewnie, że jestem.
A może chciałby pan buty sportowe kupić?
No, z chęcią jestem zainteresowany.
No to zapraszam do mojego domu, bo prowadzę akurat sprzedaż przedsiębiorczą z takimi rzeczami.
Ehe, a jakie pan ma tam filmy?
Adidas, Nike i takie tam.
U, Nike! To z chęcią kupię.
No widzę, że pan, no, pan ma...
Nike. Nike, Nike.
Widzowie, on ma bluzę z Adidasa. <laughs> I on mówi, że lubi Nike. Dobra. To jest głupi jakiś. Dobra, zapraszam tutaj do środka. Pudełko powinno być tam, ja pójdę po nóż, żeby otworzyć. Tam w salonie, w salonie, w salonie. Tam, tam, tam.
Co, no niedobrze.
Tam jest salon.
Tutaj, tak?
Tak, tak. Dobra, widzowie. Bierzemy maczetę.
Czekaj, czekaj, jeszcze. O! O!
No. Tak to jest, jak się ufa nieznajomym. Dobra, widzowie, on dostał brzuch, więc jeszcze powinien żyć. Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, póki co nikt nic nie widzi. A kamizelkę mam zabrudzoną. Dobra, powiemy, że to jest ketchup. I powiem, że go wzięliśmy. Ktoś tu jeszcze chodzi? Dobra, widzowie, chyba nikt. Dobra, to wracamy do tamtego. W brzuch dostał, tego jeszcze weźmiemy na górę do pokoju owsi. Dobra. Albo widzowie, od razu go tu wykończymy. No to co, mordo? Kończymy cię? Nic nie rozumiem, czyli tak. Dobra, widzowie. Ciało się pozbyłem. Teraz zrobimy podliczenie. Więc tak. Mam $500 i pistolet. I widzowie, ja bym zrobił coś takiego, że odkładamy na lepszy sprzęt, lepsze bronie. Kupimy sobie chyba w następnym odcinku torbę. Torbę będziemy robić większe akcje. Będziemy mieli więcej broni. I pójdziemy sobie schować tą gotówkę dla pewności. Gdzie mam by to schować? Sprawdźmy kort czy tam port tenisowy.
Napiszecie w komentarzu, jak to się wymawia. I nie, tutaj nie. O, wiem, tu, w tych krzakach. Dobra, widzowie, schowaliśmy. I tak, idziemy do domu się ogarnąć. I w międzyczasie... Co się tu dzieje? O! Dobra, widzę, spieprzamy. Dobra, widzę, spieprzamy. Kurwa. Idziemy na górę. Jeden. Dwa. Fuck. O!